Niezbędnik adwentowy. Zapraszają Radio Fiat i portal niedziela kropka p l. Nocą szukałam. Adwentowe rekolekcje maryjne. Zrób to nie sam. Tekst ksiądz Michał Lubowicki. Czytają ksiądz Mariusz Bakalarz, ksiądz Piotr Zaborski.
Dzień pierwszy. Z Ewangelii według świętego Mateusza. Rodowód Jezusa Chrystusa, syna Dawida, syna Abrahama. Abraham był ojcem Izaaka, Izaak ojcem Jakuba, Jakub ojcem Judy i jego braci. Juda zaś był ojcem Faresa i Zary, których matką była Tamar. Fares był ojcem Ezroma, Ezron ojcem Arama, Aram ojcem Aminadaba, Aminadab ojcem Nassona, Nasson ojcem Salmona, Salmon ojcem Booza, a matką była Rahab. Booz był ojcem Obeda, a matką była Rut. Obed był ojcem Jessego, a Jesse ojcem króla Dawida. Dawid był ojcem Salomona, a matką była dawna żona Uriasza. Salomon był ojcem Roboama, Roboam ojcem Abiasza, Abiasz ojcem Asy, Asa ojcem Jozafata, Jozafat ojcem Jorama, Joram ojcem Ozjasza, Ozjasz ojcem Joatama, Joatam ojcem Achaza, Achaz ojcem Ezechiasza, Ezechiasz ojcem Manassesa, Manasses ojcem Amosa, Amos ojcem Jozjasza, Jozjasz ojcem Jechoniasza i jego braci w czasie przesiedlenia babilońskiego. Po przesiedleniu babilońskim Jechoniasz był ojcem Salatiela, Salatiel ojcem Zorobabela, Zorobabel ojcem Abiuda, Abiud ojcem Eliakima, Eliakim ojcem Azora, Azor ojcem Sadoka, Sadok ojcem Achima, Achim ojcem Eliuda, Eliud ojcem Eleazara, Eleazar ojcem Mattana, Mattan ojcem Jakuba, Jakub ojcem Józefa, męża Maryi, z której narodził się Jezus, zwany Chrystusem. Tak więc w całości od Abrahama do Dawida jest czternaście pokoleń, od Dawida do przesiedlenia babilońskiego czternaście pokoleń, od przesiedlenia babilońskiego do Chrystusa czternaście pokoleń. Dwie Ewangelie, Mateuszowa i Łukaszowa, podają rodowód Jezusa. U Łukasza sięga on nawet dalej w biblijną historię, bo aż do praojca Adama. Łukasz jednak nie wspomina w spisanym przez siebie Jezusowym rodowodzie Maryi, a Mateusz owszem. Ponieważ zaś interesują nas te z biblijnych tekstów, w których się ona pojawia, zostajemy więc przy tekście Mateusza. Najpierw kilka słów o samym rodowodzie.
W całej Biblii takich tekstów jest mnóstwo i śmiało możemy przyznać, że są one dla nas dość nudne i trudne. Listy obco brzmiących imion ciągnące się przez całe strony Pisma Świętego niewiele nam mówią i można by się nawet zastanawiać, czy to aby na pewno jest Słowo Boże. Dla Żydów jednak rodowód był i do dziś jest czymś ogromnie ważnym. Znać swój rodowód właśnie wiele pokoleń wstecz, to znać siebie samego, wiedzieć, kim się jest, w pewnym sensie wręcz znać rację swojego istnienia. Tą racją są wybranie i obietnice Boga, których jest się prawowitym spadkobiercą z racji przynależności do Jego ludu. Znać swój rodowód, ostatecznie sięgający przecież zawsze do któregoś z dwunastu synów Jakuba, Izraela, ich dziadka Izaaka i wreszcie pradziadka, czyli samego Abrahama, to odkryć i doświadczyć wielkiej wierności Boga, który przez tyle wieków nie wycofał się, nie zrezygnował, nie odpuścił sobie, choć doprawdy miałby powody, ale wciąż uparcie realizuje to, co obiecał pokolenia wcześniej. Jezusa i Abrahama, od którego Mateusz zaczyna swoją wersję rodowodu, tego pierwszego, dzieli mniej więcej tysiąc osiemset lat historii. I to nie jest historia łatwa, prosta i zawsze przyjemna. W wielu momentach jest naprawdę dramatyczna, także z powodu ludzkiego grzechu, z winy człowieka. To są do bólu konkretne wydarzenia, czasem naprawdę straszne i tragiczne. To są konkretne imiona w tym rodowodzie. Wystarczy znaleźć w Starym Testamencie nawet same tylko historie jedynych czterech, poza Maryją, wspomnianych przez Mateusza kobiet: Tamar, Rahab, Rut i dawnej żony Uriasza, czyli Betszeby, której ewangelista nie wymienił nawet z imienia. Jest tam wszystko, co tylko można sobie wyobrazić najgorszego. Wojna, zdrada, walka o życie, obojętność najbliższych, morderstwo z zimną krwią, nadużycia władzy, cudzołóstwo, prostytucja, taka, do której jest się właściwie zmuszonym, imigracja w obce i niekoniecznie przyjazne środowisko ze względu na troskę o bliskich, bieda, strach, niepewność o jutro, śmierć współmałżonków, śmierć dzieci. Cały przegląd nieszczęść, katastrof, ale i ludzkiej podłości, małości, okrucieństwa. To jest historia rodzinna Jezusa. Delikatnie mówiąc, nieidealna. Momentami po prostu straszna, obrzydliwa, przerażająca. I Bóg chciał tej historii. Nie w tym sensie, żeby właśnie tak wyglądała, ale chciał, żeby się toczyła dalej. Nie uciął jej, nie przerwał nawet w najbardziej okropnych chwilach. Syn Boży, nasz Zbawiciel, ma za sobą taką historię, takich przodków. Już samo to jest naprawdę warte rozważenia. My jednak chcemy skupić się przede wszystkim na Maryi, choć ona i tak za każdym razem będzie nas odsyłać do samego Jezusa. Nieco znużeni wyliczanką niewiele mówiących nam imion, czytamy wreszcie, że Jakub był ojcem Józefa, męża Maryi, z której narodził się Jezus, zwany Chrystusem. Co się kryje w tym lakonicznym i pozornie jedynie informacyjnym zakończeniu zdania? Po pierwsze to, że historia zbawienia, które Bóg nam daje, które sprawia w naszym życiu, ma swoje mięso, swoje tu i teraz, w każdym pokoleniu i w każdych okolicznościach. I że tym mięsem historii naszego, mojego i twojego zbawienia jest po prostu nasze życie, z tym, co w nim i w nas samych najlepsze i najgorsze. Po drugie to, że ta cała pokiereszowana historia jest jednak formalnie historią rodziny Józefa, nie Maryi. Syn Boży, żeby móc się urodzić, potrzebuje matki i ojca. Matki z dość oczywistych względów, ale i ojca, bo w tamtej kulturze i czasie ona koniecznie musiała mieć męża, inaczej nie dane by jej było urodzić dziecka, ani nawet samej przeżyć, jako że karę za cudzołóstwo, a pozamałżeńska ciąża była tego wystarczającym dowodem, stanowiła po prostu śmierć. Tym mężem jest Józef, ale to oznacza, że Maryja, wychodząc za mąż za Józefa, jednocześnie wychodzi za mąż za całą tę historię. Musi ją przyjąć za swoją, zaakceptować, w pewnym sensie pogodzić się z nią taką, jaką ona jest w całości i w każdym swoim, nawet najbardziej okropnym szczególe. Bez tego nie urodzi się Jezus, odkupiciel tej historii i wszystkich tych ludzi, którzy należą do jej przeszłości i przyszłości. Wbrew pozorom to nie są jakieś abstrakcyjne rozważania o jedynie moralnym czy duchowym ciężarze takiej historii. Doskonale przecież wiemy, jak wielki wpływ ma na nas zarówno nasza własna przeszłość, doświadczenia, które nas ukształtowały i decyzje, które podejmowaliśmy na różnych etapach życia, jak i przeszłość ludzi, z którymi jesteśmy związani. I to praktycznie we wszystkich niemal wymiarach i aspektach naszej egzystencji, od warunków ekonomicznych po uwarunkowania psychologiczne. Bardzo często taka czy inna dysfunkcja jednej osoby rzutuje na życie wielu innych, zwłaszcza najbliższych, ale również na następne pokolenia. Oczywiście wiele z nich można przy pewnym wysiłku przezwyciężyć, pokonać, przepracować, zmienić. Nie jesteśmy skazani na powtarzanie błędów i grzechów naszych przodków. Ale najczęściej wiąże się to właśnie z jakimś wysiłkiem, zmaganiem, nieraz heroiczną wręcz walką. Warunkiem wstępnym samego jej podjęcia jest zmierzenie się z prawdą o tym, co nas obciąża, przyjęcie swojej własnej historii, przeszłości, wynikających z niej uwarunkowań, jakie by nie były. O tym właśnie jest pierwsze słowo tych rekolekcji, tego adwentu. Zaprasza nas, czy wręcz każe nam skonfrontować się ze swoją historią w jej mikro i makrowymiarze. Jaki jesteś? Jaki wchodzisz w ten czas? Jakie twoje doświadczenia z przeszłości potrzebują odkupienia? Dlaczego czekasz na odkupiciela? Co dźwigasz? Co cię ukształtowało? Jaka jest twoja historia?
Co w niej jest dobrego, a co złego, trudnego, bolesnego. Z czym się zmagasz? Popatrz na swoje życie, rodzinę, może nawet odległe w latach wydarzenia, ale i na ostatni rok, miesiące i dni. Poproś Maryję, by pomogła ci przyjąć i wciąż od nowa uczyła, jak przyjmować tę historię. Jak powiedzieć sobie, w porządku, to jest i taka właśnie jest moja historia. Ja jestem taki. Bez rozpaczy, bez nadmiernego obwiniania siebie i innych. Z nadzieją, że to także może być historia zbawienia. Zbawionego człowieka, zbawionych ludzi. Poproś ją, by dziś na nowo stała się dla ciebie matką tej właśnie nadziei. Co z tym zrobić? Zawierz Maryi swoją historię, modląc się swoją ulubioną modlitwą maryjną. Pomódl się za swoich zmarłych przodków. Może zaplanujesz wizytę na cmentarzu w najbliższym czasie. Jeśli jest to możliwe, podziękuj, choćby przez telefon, swoim rodzicom, a może i dziadkom, za to, że żyjesz. Przeczytaj Psalm sto trzydziesty dziewiąty, wersety od pierwszego do szesnastego.
Niezbędnik adwentowy. Zapraszają Radio Fiat i portal niedziela kropka p l. Nocą szukałam. Adwentowe rekolekcje maryjne. Zrób to nie sam. Tekst ksiądz Michał Lubowicki. Czytają ksiądz Mariusz Bakalarz, ksiądz Piotr Zaborski.